Proszę wstać, sąd idzie. Proszę usiąść.
Znajdujemy się w sali sądowej, w której za chwilę zostanie poprowadzona sprawa przeciwko Fajce. Najpierw prokurator przedstawi akt oskarżenia.
Wysoki sądzie, państwo przysięgli. Dzisiejsza sprawa jest przeciwko Fajce. Przez nią ludzie chorują, stają się uzależnieni, śmierdzą, mają brzydkie paznokcie i zęby. Trudno go rzucić. Dużo kosztuje. Rujnuje budżet rodziny tym samym. Jest szkodliwy dla środowiska i innych ludzi. Uśmierca. Tak naprawdę nie wiemy, co jest jego składnikiem. Dziękuję. Proszę o najwyższy wymiar kary. Dziękuję.
Wysoki sądzie, nasza Faja, przebywanie z nią poprawia humor. Proszę spojrzeć na jej uroczą buźkę. Do tego pomaga w akceptacji przez rówieśników. Przebywanie z nią ma same korzyści. Nikt nikogo nie zmusza, aby spędzał z nią czas. Po prostu każdy ma prawo do wyboru swoich przyjaciół. Faja ma prawo, aby palić. Nic jej tego nie zabrania, żaden artykuł w konstytucji. Do tego nasza klientka jest dyskryminowana. Zabrania jej się przebywania w niektórych miejscach publicznych, co jest przejawem braku tolerancji. Poszkodowany Skutek mógł zachorować nie przez palenie, ale dlatego, że źle oddychał. Ludzie mogą śmierdzić nie przez faję, ale przez zupełny brak higieny, co w ogóle nie mają prawa do oskarżenia naszej klientki. Dziękuję.
Pani Fajko, jak się pani ustosunkuje do aktu oskarżenia?
Nie czuję się winna. Nie mam nic więcej do powiedzenia. Wnoszę jak mój adwokat.
Dobrze, dziękuję.
Na salę poprosimy więc świadka, który może mieć istotne informacje w tej sprawie.
Proszę o wprowadzenie pierwszego świadka.
Świadek palacz, proszę na salę.
Proszę się przedstawić.
Dzień dobry, nazywam się Palacz. Palę od 25 lat.
Pouczam świadka o obowiązku mówienia prawdy i o odpowiedzialności karnej za składanie fałszywych zeznań. Czy świadek to zrozumiał?
Zrozumiałam.
Więc co świadek wie w tej sprawie? Co ma do powiedzenia?
Nie mam zbyt wiele do powiedzenia. Palę od 25 lat. Poproszę o pytania.
No więc pani prokurator, pani adwokat. Mają pani jakieś pytania?
Zabiorę głos. Dzień dobry. Otóż, czy pani ma jakieś problemy ze zdrowiem?
Tak, mój kaszel nasilił się. Mam również problem z dusznościami.
Rozumiem. A czy nie szkoda pani pieniędzy?
Owszem, jest o wiele trudniej, aczkolwiek staram się sobie jakoś radzić.
Tak. I czy zdaje sobie pani sprawę, że pani zatruwa rodzinę?
Tak, mam taką świadomość.
Tak. Jako dowód w sprawie chciałabym zaprezentować graficzne przedstawienie ciała palacza. To pani ciało.
Dziękuję. Dopuszczam dowód w sprawie.
Nie mam więcej pytań.
Dziękuję. Pani adwokat?
Otóż moje pierwsze pytanie brzmi, czy pierwsze spotkanie z oskarżoną spowodowało pani uzależnienie?
Nie, to nastąpiło dopiero po jakimś czasie.
Rozumiem. A dlaczego pani pali?
Zaczęło się od ciekawości. Potem namawiania przez moich rówieśników.
Mhm.
Nie byłam wtedy jeszcze na tyle asertywna, aby odmówić, co spowodowało uzależnienie. Palę do dziś.
Tak więc pali pani dobrowolnie.
Tak, owszem.
Dziękuję, nie mam więcej pytań.
Dziękuję świadkowi. Dziękuję świadkowi. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Tak, mam. Drogi palaczu, czy próbowała pani rzucić ten okrutny nałóg?
No nie mogę!
Sprzeciw!
Przepraszam bardzo, ale to nie ja jestem wina, tylko palacz!
Co to ma być?
Spokój!
Jest pani zakałą ludzkości.
Proszę o spokój!
Jako dowód w sprawie na monitorze.
Ja przepraszam bardzo!
Nie może pan się zwracać do mojego klienta!
Proszę! Nie ma pani głosu!
Proszę o spokój! Nie udzieliłam oskarżonemu głosu, a tym bardziej pani adwokat. Proszę usiąść albo nałożę na panię karę grzywny.
A pani prokurator się opanuje.
Dziękuję. To absurd. Proszę, oddaję głos.
Tak, usiłowałam rzucić palenie, aczkolwiek uzależnienie jest ode mnie silniejsze.
Rozumiem. Czy aż tak silny, że nie da się go zwalczyć?
Tak, sądzę, że tak.
Rozumiem.
Jest dla mnie za późno.
Więc, jako dowód w sprawie na monitorze, proszę ukazać płuco palacza, który pali przez 25 lat, jak nasz świadek palacz.
Zamykam przewód sądowy. Proszę o wygłoszenie mowy końcowej.
Dziękuję. Wysoki sądzie, ja podtrzymuję swoje dotychczasowe stanowisko. Proszę o najwyższy wymiar kary. To jest po prostu straszne, co robi ta oto fajka ludziom. Jestem oburzona faktem, co się dzieje z dzisiejszym społeczeństwem i co ta osoba sobą reprezentuje. Dziękuję.
Pani adwokat?
Oczywiście. Chciałam tylko powiedzieć, że Faja żyje własnym życiem, nikomu nie wadząc. Każdy ma swój mózg i ma prawo decydować za siebie. Mamy wolną wolę i dokonujemy wyborów. Nieważne, czy są słuszne, czy nie, mój klient nie przyczynia się do złych. Tak, że myślę, że jest niewinny i proszę o uwzględnienie tego, że nie działa na niekorzyść ludzi.
Dziękujemy.
Proszę wstać, sąd uda się na obrady.
Teraz sąd musi naradzić się, a my niecierpliwie czekamy na jego decyzję. W tej chwili pod oknami trwa pikieta przeciwko oskarżonemu.
Zamiast palić papierosa, zjedz jabłuszko z mego kosza! Palę, ale się nie zaciągam! Rodzice, nie bądźcie głusi na nasze prawa! Mamy prawo do oddychania świeżym powietrzem i ochrony zdrowia! Co nam daje niepalenie? Świeży oddech! Co nam daje niepalenie? Lepsze zdrowie! Co nam daje niepalenie? Oszczędności finansowe! Zamiast palić papierosa, zjedz jabłuszko z mego kosza!
Sprawa dobiegła końca, a wyrok ogłosi sędzia Katarzyna Aleksandra Balik.
Proszę wstać, sąd idzie.
Proszę usiąść. W imieniu Rzeczypospolitej Polskiej Sąd Szkolny uznaje Majkę Fajkę za winną i skazuje ją na 5 lat ciężkiego więzienia. Nie jest to najwyższy wymiar kary, ponieważ nie wszystkie zarzuty okazały się słuszne, lecz Majka działa jako recydywista, więc trzeba ją jak najszybciej odseparować od społeczeństwa. Dziękuję.